Hej! Jak wam idzie nauka? Pozwólcie, że w dzisiejszej lekcji przejdziemy do zapoznania się z pozostałymi spółgłoskami. Jeśli macie jakiekolwiek pytania czy zastrzeżenia, proszę śmiało pisać. Ril. Na początku czytamy ją jako R. Gdy znajduje się na końcu, już jako L. Występuje także przypadek, gdzie dwa ril znajdują się obok siebie, a wtedy czytamy je również jako L. Kyrim, kyrim, sasil, sasil, talla, talla. Hi, zwykłe H, jednak potrafi często zanikać w wymowie. Także ubezdźwięcznia przed lub za sobą spółgłoski, na przykład he, he, czuka, czuka. Dzy. Wymowa między dz a dż. Często schodzi również do dź. Natomiast na samym początku słówka jest to czy. 지금, 지금, 여자, 여자. 치읓. Podobne w piśmie do dź, jednak dodajemy u góry małą kreskę. Wymawiamy jako czy. Kimchi, kimchi. Ki. Mocniejsze K. Jak widać, tu wystarczy tylko dodać w środku kreskę do kio. Kejky, kejky. T. Mocniejsze T. Tomato, tomato. Pip. A tu mamy mocniejsze P. Pati, pati. Właśnie skończyliśmy naukę spółgłosek, ale to nie koniec. Hangul posiada zarówno 5 podwójnych spółgłosek, ale myślę, że nauczenie się ich nie będzie kłopotem, gdy znamy poprzednie znaki. Sangio ma najsilniejszy wydźwięk od pozostałych K. Jednakże na początku słówka może być także czytana jako G. Gada, Gada. Pake. Pake. Sandig. Tak jak w wcześniejszym przypadku, lecz oczywiście z literą T. Dal. Dal. Pindeto. Pindeto. Sanbiip. Ban. Ban. Papa. Papa. Sansio. Sa. Sa. Kimchi. Kimchi. Sanji. W środku podchodzi bardziej do mocniejszego czy. Jan. Jan. 진짜? 진짜? To na tyle, jeśli chodzi o naukę alfabetu Hangul. Dziękuję Wam i annyeong!